Witam wszystkich pozytywnie zakręconych akwarystów, którzy wiecznie mają mokre dłonie i zaglądają do swoich zbiorników. Jak już większość z Was wie, większość, która obserwuje ten kanał, ruszyła maszyna, ruszył mój fish room, 8 zbiorników. Tutaj w tym pokoju będzie 5 zbiorników, jedno paludarium i jedno terrarium. Wszystko już działa. No i powiem Wam, że odkąd przeprowadziłem się tutaj do Polski, nie miałem żadnego zbiornika, więc wszystkie zbiorniki, które tutaj widzicie, a raczej zobaczycie, będą po prostu startowane od podstaw. Nie będzie tam żadnego życia biologicznego, a kiedy tak jest, niekiedy się przydarzają różne dziwne historie, na przykład pierwotniaki, atak pierwotniaków. W jednym z akwariów zrobiła mi się biała woda, następnie w drugim i w trzecim. Co ciekawe, tutaj taką ciekawostkę Wam powiem, to są takie jakby filmy vlogowe, więc mówię, co się dzieje na bieżąco. Co ciekawe, w akwariach tych, w których używałem wody RO, zrobiły się pierwotniaki. W akwarium, w jednym akwarium, w którym jest biotop rzeki takiej azjatyckiej, wlałem za namową Damiana wodę z kranu i tam od początku do końca ta woda jest krystaliczna, nie wdały się tam żadne pierwotniaki. A jeżeli już zdarzą się pierwotniaki, mam na nich bata. Invital Mini UV Jet. Było o tym już mówione na YouTubie. Postanowiłem podejrzewać, ja powiem Wam, że niekiedy podejrzewam, co tam inni tworzą na YouTubie. Podejrzałem i po prostu sprawiłem sobie taki sam sprzęt. Zobaczycie efekty tego, jak ten sprzęt poradził sobie z tą wodą, z pierwotniakami. Powiem Wam, że efekty są naprawdę zdumiewające. Tu jest tylko 5 W wirnika, który jakby robi za taką pompkę czy filterek. Tutaj na dole jest też filterek. Na górze, w środku jest lampa UV, kolejne 5 W, czyli razem 10 W. Aquascaping TV. Po krótkim intro zapraszam na film. Będziecie mogli zobaczyć, jak to działa.
Zapraszam wszystkich do darmowego serwisu ogłoszeniowego i bazy firm z branży akwarystyki i nie tylko. aquamarket.pl. I tak to urządzenie mniej więcej wyglądało z zewnątrz, a w środku wygląda tak. Nie ma tego urządzenia. Zgadza się, nie ma tego urządzenia, dlatego że sytuacja była tak napięta, że naprawdę nie mogłem czekać z tym filmem, żeby najpierw nagrać to na spokojnie, a później działać. Dlatego postanowiłem, że od razu zaprzęgnę ten sprzęt do pracy. Bardzo fajne rozwiązanie, według mnie bardzo pomysłowo. Po pierwsze, to urządzenie, zaraz Wam pokażę tutaj, jak to pracuje na tym akwarium. To urządzenie, że tak powiem, spełnia dwie funkcje. Po pierwsze, może być takim mini cyrkulatorem, mini filtrem, bo tutaj jest gąbeczka. No i oczywiście sterylizator UV o mocy 5 W. Na mniejsze i na większe akwaria się sprawdza. W moim 360 litrów konkursowym była mleczna woda, też się to sprawdziło. Tutaj już też w tym akwarium 60-litrowym wyczyściło wodę. Według mnie ciekawe rozwiązanie, dlatego że ja nie wiem jak wy, ale ja lamp na przykład UV używam tylko wtedy, kiedy jest to niezbędne. Czyli jeżeli jest jakaś choroba, czyli jest jak na przykład w tym przypadku zakwit albo atak pierwotniaków, biała, mleczna woda się robi, to wtedy właśnie włączam takie urządzenie, sterylizator UV. Oczywiście mam jeszcze taki sterylizator, który się podłącza do węża wylotu filtra. To też jest spoko opcja, ale według mnie to rozwiązanie jest lepsze. Oczywiście możecie powiedzieć, że kiedy potrzeba, to załączam tą lampę UV w tym stacjonarnym modelu, czyli to, co jest na stałe przytwierdzone do węża, ale ja ten model bardziej lubię. Ten stacjonarny Wam też pokażę, bo też kupiłem chyba nawet podobnej mocy.
Dlatego, że po prostu jest problem, wkładam do akwarium, nie ma problemu, wyciągam. Tu chyba mi się wydaje już można to śmiało zrobić. Woda jest krystaliczna. Wyciągnę sobie, no i dam do kolejnego akwarium. Tutaj jak startowałem ten pokój, 5 zbiorników, bo 3 są jeszcze w innym pokoju, 5 zbiorników i na 5 zbiorników, w 4 zbiornikach zrobiła mi się, jak mówiłem Wam, mleczna woda, tylko zbiornik z wodą zwykłą, kranową nie był zaatakowany przez pierwotniaki. Napiszcie, kochani, w komentarzu, czy używacie takiego sprzętu. Napiszcie, jak Wam się sprawdza. No i ogólnie napiszcie, co u Was słychać, co sądzicie o tym sprzęcie, jak Wam podoba się tutaj, co robię. Jeżeli ktoś nie subskrybuje, bardzo proszę. Jeżeli ktoś nie ma dzwoneczka włączonego, to niech nie narzeka na to, że nie dostaje powiadomień o moich cotygodniowych filmach w soboty o godzinie 12 i o naszych live'ach. Jeżeli chodzi o live'y, śledźcie zakładkę społeczność. Tam będą informacje, kiedy dokładnie te live'y będą się odbywać, bo z Damianem musimy się to zawsze zgrywać. Dzisiaj to wszystko. Według mnie już to rzadko kiedy są takie sytuacje, w których można jakby osąd powiedzieć 3 dni po użyciu tego. Ja tego sterylizatora UV INVITAL Mini UV Jet, dokładnie tak to się nazywa, dedykowanego na glony, używam dokładnie 3 dni i w tej chwili mogę Wam z całą odpowiedzialnością <laughs> powiedzieć, że to działa. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie. Cześć.